Się do pizzerii nadał, człowieku.
Obym kurwa kręcił te.
Placki.
No.
Chcesz spróbować?
W dupcie bym kręcił, kurwa. I w ten...
Tego typu.
O, ja kiedyś słyszałem o takim słynnym pizzerze.
Jakim?
No co?
Ludzi bym do piecy ten...
A, nie będę
Jakby mi klient nie pasował.
Kurwa, burmistrz!
No, no cap, nie?
No proszę cię!
Ja pierdolę.
Normalnie, ludzka pizza, stary. Ludzka pizza.
Jezu.
O Jezus.
Wyobraź sobie, jakby wyglądały u mnie chicken wingsy w restauracji.
<laughs> Jezus.
No.
Kurwa.
Wybacz, ale muszę ci odmówić. Sorry, memory. Memory to z angielskiego pamięć. A jak mnie pamięć nie myli, wiesz, że nie akceptuję takich propozycji.
15 do 318. Pierwsza. Jesteś dostępny?
No.
Tak.
Ciao.
Obywateli czeka na ciebie na lobby na komendzie.